Cześć, witam Ciebie bardzo ciepło. Jesteś na kanale Lovesencja Madi. Madi to ja, Magda Woskowicz, jestem Love i Life Somatic Coachem, kulturoznawczynią, instruktorką pracy z kobiecym ciałem, tancerką, marketerką internetową, biznesmenką online. Kochana, witam Cię tutaj bardzo ciepło. Temat jest bardzo gorący i myślę, że bardzo ważny dla wielu kobiet. Mężczyzna zniknął albo wycofał się z jakiegoś powodu i zachodzisz w głowę, co się wydarzyło. Dzięki temu nagraniu spojrzysz na sprawy zupełnie inaczej. Pokażę Tobie perspektywę, o której bardzo mało osób mówi. Wiele kobiet nie jest tego świadoma, ale Ty, będąc tutaj, masz okazję przekonać się, że tak naprawdę chodzi o rzeczy, z którymi niewiele tak naprawdę Ty masz wspólnego i to nagranie pozwoli Tobie właśnie raz na zawsze uwolnić się od zależenia od tego, czy dostajesz obecność, czyjąś uwagę, atencję i zobaczysz, że moc jest tak naprawdę cały czas w tobie i to, co wydaje się tobie, że zostało ci odebrane, jest tak naprawdę twoją szansą do tego, żeby urosnąć i stać się kobietą, która wybiera samą siebie, a to jest znacząca różnica, więc niezależnie od tego, co przeżywasz, co przykrego wydarzyło się w twoim życiu, pozwól, że przedstawię ci perspektywę, o której bardzo mało coachów, terapeutów mówi, bo to jest taka wiedza, która wymaga głębi. Natomiast tutaj na tym kanale tłumaczę esencjonalne sprawy dotyczące relacji i zarówno z obszaru nie tylko psychologii, ale przede wszystkim też z perspektywy duchowej i dzięki temu nagraniu z pewnością odzyskasz właściwą perspektywę na bieg wydarzeń. Jeżeli jesteś kobietą, która właśnie doświadcza zniknięcia mężczyzny albo wycofania się tego mężczyzny po tym, kiedy wydawało się, że wszystko idzie wspaniale. I pierwszą rzeczą, którą robisz, no to analizujesz każdy ostatni kontakt, wiadomości, spotkania, to co zrobiłaś, powiedziałaś, swoje gesty, swoje uczucia, bo w pierwszej kolejności zastanawiasz się, co ty źle zrobiłaś, jaki błąd zrobiłaś, że mężczyzna zniknął, to po tym nagraniu zrezygnujesz z tej perspektywy. Jeżeli też zastanawiasz się, w jaki sposób przyciągnąć tego mężczyznę, jeżeli już zaczęłaś pisać do mężczyzny jakieś wiadomości albo odczuwasz w stosunku do niego ogromny żal i gniew, który na jakimś poziomie jest zrozumiały, to uwolnisz się również od tego uczucia. Jeżeli ta sytuacja, w której jesteś, sprawia, że przestałaś czuć się wystarczająca i zaczęłaś myśleć o rzeczach, które bardzo często są wkładane do głowy kobietom, że ich czas przydatności się skończył, że twój pociąg już odjechał, być może nie jesteś taka atrakcyjna, jak myślałaś, albo nie jesteś tak fajna i nie byłaś aż tak bardzo uwielbiana, czy kochana nawet przez mężczyznę, jak ci się przez pewien czas wydawała. Kochana, żadna z tych rzeczy, o których powiedziałam, nie ma absolutnie racji bytu. Chcę pokazać Ci perspektywę, dzięki której zrozumiesz, że tak naprawdę bardzo często zniknięcie mężczyzny, jego odejście, zwłaszcza nagłe, takie bez rozmowy, taki totalnie, można powiedzieć, zwrot akcji z momentu, kiedy mężczyzna jest obecny, jest komplementujący, jest zapraszający, inicjujący, zaangażowany, po moment, kiedy właściwie nie czuć w ogóle jego obecności, znika, a w dodatku robi się zimny lub niedostępny, to słuchaj tego, co mam Tobie do powiedzenia. Uwaga, <laughs> zanim przejdę do esencji tego, w czym tkwi tak naprawdę problem, co jest powodem tego, że mężczyzna znika, to chcę Ci nawet powiedzieć, że nie ma to znaczenia, że być może tuż przed swoim zniknięciem lub wycofaniem miałaś z mężczyzną rozmowę i on powiedział, że no to wszystko, co przeżywaliście razem ze sobą przez ostatnie pół roku nawet, te wszystkie deklaracje, te wszystkie uczucia, ta ogromna więź, to połączenie, to jest jednak coś, co mu się wydawało, że on tak naprawdę się nie zakochał, to też może być bzdurą. Dlatego, że wielu mężczyzn nie jest świadomych tego, że tak naprawdę to, co pozwala, czy każe, bo pozwala to mało powiedziane, co każe im odsunąć się natychmiast od kobiety, zniknąć i zamrozić swoje uczucia, to jest ich w gruncie rzeczy ogromny lęk spowodowany tym, że mężczyzna nie jest w stanie przekroczyć swojego ego. I bardzo często kobiety mają ogromne poczucie zmieszania. Jak można połączyć tak dwa przeciwstawne sposoby traktowania przez mężczyznę ciebie? Otóż musisz, kochana, pamiętać, że to nie ma nic wspólnego z tobą. Nawet to, co sobie uświadamia mężczyzna na tym jego poziomie świadomym, to jest raptem czubek góry lodowej tego, co w istocie się dzieje. Każdy mężczyzna, który jest bardziej niż kobieta wyposażony w takie struktury mentalne, który ma silniejsze ego, ale wynika to z tego, że generalnie mężczyźni są myślicielami, oni analizują, mają jedną półkulę mózgu bardziej rozwiniętą, słabsze połączenia między jedną i drugą półkulą. To oznacza, że tak naprawdę mężczyzna potrzebuje kobiety, żeby nauczyć się trochę głębszego spojrzenia nawet na samego siebie. Bo oczywiście w relacjach chodzi o to, że jesteśmy dla siebie jakimś lustrem. W momencie, kiedy facet po tak gorących uczuciach, po tak ogromnym zaangażowaniu znika, to znaczy, że nie chodzi o ciebie. To chodzi po prostu o jego niegotowość, aby zintegrować w sobie takie aspekty jego psychiki, psychiki, które powodują rozpadanie się jego ego, czyli jego maski, jego persony. Mężczyzna znika dlatego, że zaczyna czuć, że traci kontrolę. Bycie w umyśle, bycie w strukturach mentalnych, myślenie o sobie jako właśnie o tej personie, która jest tym i tym, albo jest osobą, która ma jakieś funkcje, zdobyła jakąś pozycję zawodową. Tak, w świecie zewnętrznym jest to łatwe, tak? Tam mamy rolę, tam mamy hierarchię, tam mamy zadania. Natomiast w miłości chodzi zupełnie coś innego. W miłości chodzi o rezonans i o otwarte serce. I w momencie, kiedy mężczyzna zaczyna czuć głębokie uczucia do ciebie, w momencie, kiedy on nie wie, co się z nim dzieje i nie poznaje siebie, jego dotychczasowy tryb życia, styl życia rozpada się, myśli bardzo często o tobie, wręcz ma obsesję na twoim punkcie, tak? Coś każe mu być blisko ciebie i następuje cały ten wylew uczuć, wylew hormonów, tak? Wylew to może jest złe określenie, ale rozumiecie, o mi chodzi, wybuch może, tak? To mężczyzna po jakimś czasie czuje się tym bardzo przerażony. I jeżeli on nie zacznie integrować w sobie tego aspektu żeńskiego, jakim jest właśnie miłość, tak? Bo żeńska energia to jest sama w sobie miłość. Jeżeli on nie odważy się zostawić tego serca otwartego i pójść w to nieznane z kobietą, a tym samym pójść głębiej do swojego istnienia, bo tu nie chodzi tylko i wyłącznie o to, co dzieje się pomiędzy wami, dzieje się o to, co dzieje się w nim, to mężczyzna się wycofa. To on właśnie wtedy powie rzecz typu, że się właśnie nie zakochał, że to jednak nie jest to, że jednak praca to jest coś, co jest dla niego bardzo istotne, że on jednak wyjeżdża, a czasami mężczyźni, którzy są bardzo niedojrzali i nie mają kontaktu ze swoimi uczuciami, mogą poczuć się tak bardzo przerażeni, albo tacy jeszcze, którzy weszli w różne manipulujące strategie, to po prostu tacy mężczyźni znikną bez słowa. I kobieto, jeżeli zdarzyło ci się, że masz takie doświadczenie, to pierwsze, co musisz sobie uświadomić, że to nie ma nic wspólnego z tobą. W bardzo wielu przypadkach, kiedy dochodzi do takich sytuacji, to nie ma nic wspólnego z tobą. Ludziom się wydaje, że miłość jest o tym, jak pięknie wyglądamy, ile ważymy, czy mamy wystający brzuch, czy płaski brzuch, czy mamy dzieci albo nie mamy dzieci z poprzedniego małżeństwa, czy mamy 29 lat, czy 36. Ludziom się wydaje, że w miłości o to chodzi, że chodzi również o te tytuły, o zasoby, o pieniądze, o piękno, które daje kobieta i tym samym podnosi prestiż mężczyzny. Do któregoś momentu ludziom się wydaje, że to o to właśnie chodzi. Ale kiedy następują takie 30 lata naszego życia, 40 to już bym się spodziewała, że raczej musi nam już zacząć coś klikać, to orientujemy się, że to właśnie nie o to chodzi. Są ludzie, bo nie mówię, że ten case takiego niewyjścia poza strukturę własnego ego, nie otwierania swojego serca, bycie przerażonym, nie może też dotyczyć kobiet, zatem powiedzmy sobie szczerze, że są również kobiety, które nie przekroczą tego ego, które zrobią wszystko, żeby w tą bliskość, w tą więź nie wejść. Zatem jeżeli mężczyzna zniknął, to dlatego, że on nie jest gotowy na głębię, którą reprezentujesz ty jako kobieta, zwłaszcza jeżeli jesteś w żeńskiej energii, jeżeli wiesz, że rodziło się w tobie uczucie albo ono już jest do mężczyzny, wiesz, że nie jesteś osobą, która ma jakieś takie rażące problemy ze sobą, które obiektywnie sprawiają, że relacja nie może się wydarzyć, że byłaś ciepła, że byłaś otwarta dla mężczyzny, że pozwalałaś jemu prowadzić się też w tej relacji, to nie zrobiłaś absolutnie nic złego. Dałaś najlepsze, co miałaś. I pamiętaj, kochana, że jeśli dałaś temu mężczyźnie miłość, to jeżeli ten mężczyzna odchodzi, to zastanów się przez moment, czy ta miłość tak naprawdę może odejść. Ta miłość, pamiętaj, którą dałaś mężczyźnie, to nie jest miłość, którą ty tracisz, ona cały czas z tobą jest. Więc kiedy mężczyzna zniknął, kiedy odszedł, to musisz pomyśleć też o tym, że to jest mężczyzna, który nie jest gotowy na relacje. I być może odszedł też dlatego, że przerażało go w tobie to, że tak bardzo ciebie pragnie, że tak bardzo zaczyna liczyć się z twoim zdaniem i że tak bardzo twoja obecność wpływa na niego i finalnie powoduje, że coś w nim zaczyna się kruszyć, coś w nim jest przerażone utratą kontroli. I wielu mężczyzn będzie w ten sposób z kwiatka na kwiatek przenosić się przez całe swoje życie. A twoją rolą jako kobiety jest w takim momencie zostać i zintegrować to doświadczenie, które miałaś. To jest też taki moment, w którym musisz zobaczyć, że ty nie możesz na siebie patrzeć przez pryzmat niezałatwionych spraw mężczyzny. Nie chodzi mi tutaj o jakieś drobne nieporozumienia, różnicę zdań, która jest zupełnie naturalna w relacji, ale zwłaszcza jeżeli orientujesz się, że tak naprawdę ten mężczyzna tę niegotowość już w jakiś sposób tobie prezentował, że były jakieś czerwone lampki, które teraz w ciszy, kiedy ten mężczyzna zniknął, jesteś w stanie zobaczyć, to twoją rolą jest to, aby postawić siebie na nogi i zobaczyć, że ty jako kobieta jesteś po prostu boginią. To, że ktoś tobie odmawia swojej obecności, to, że ktoś odchodzi, pamiętaj, nie może wpływać na to, że zaczynasz drżeć.
Nie bój się tego, aby niewłaściwi ludzie, a mężczyźni zwłaszcza, odchodzili od ciebie. Uwierz mi, kochana, to jest błogosławieństwo, które wysyła tobie życie, abyś mogła otrzymać to, na co zasługujesz. Więc jeżeli ktoś odchodzi, to pozwól mu na to. Jeżeli ktoś pokazuje czerwone lampki, to pozwól mu na to. Bądź ze sobą szczera i pozostań w ciszy. Nie działaj, nie reaguj kompletnie na to. Dlatego, że tym, co najsilniej działa na mężczyzn, to jest właśnie nieobecność kobiety, to jest właśnie świadomość, że kobieta nie traktuje biednego traktowania, traktowania pozbawionego szacunku i że kobieta przede wszystkim nie toleruje nieobecności. Bo jeżeli mężczyzna odsuwa się i nie mówi niczego, nie daje żadnego feedbacku, nie domyka tego, to znaczy, że on nie jest w stanie skontaktować się ze swoimi emocjami, a zatem po co tobie ktoś, kto nigdy nie będzie gotowy na najlepsze, co masz. Dlatego, że tak jak powiedziałam parę chwil wcześniej, miłość to nie jest coś o statusie materialnym, o nie wiem, strukturach, które tworzymy, małżeńskich, domach, przedsięwzięciach. Miłość finalnie jest o płynięciu pomiędzy dwoma sercami, które są na tyle odważne, aby pokazać, odsłonić przed sobą najwrażliwszą część. Zatem jeżeli mężczyzna nie jest w stanie nawet zgodnie z byciem mężczyzną, dżentelmenem, człowiekiem, pożegnać się, dać tobie jakiś feedback, uspokoić cię, to znaczy, że prawdopodobnie w takich sytuacjach w ogóle nie chodziło o ciebie. Miałaś do czynienia z kimś, kto jest niezintegrowany, kto jest przerażony głębią uczuć i całe szczęście, że taka osoba opuszcza ciebie. Mało tego, bardzo często możesz się też o tym przekonać, zerkając na chwilę, nie na długie dni, godziny, miesiące, na chwilę wstecz tej relacji, która się zakończyła, że tak naprawdę już dostawałaś jakieś sygnały dezaprobaty mężczyzny. Pewne sygnały mogły świadczyć o tym, że mężczyzna swoje lęki zaczyna na ciebie projektować. To czasami są to takie półsłówka rzucane mimochodem, czasami są to jakieś takie przytyki, czasami jest to jakaś złośliwość, która na przykład pojawia się, ale nie jest w ogóle w żaden sposób przez mężczyznę, jakby to powiedzieć, omówiona, tylko jest to jakieś coś uszczypliwego, a tak naprawdę mężczyzna może deklaruje, że wszystko jest w porządku i prezentuje tobie taki uśmiech od ucha do ucha. To musisz wiedzieć, że to nie chodzi o ciebie. Jest mnóstwo takich osób, nie tylko chodzi o mężczyzn, w ogóle ludzi, którzy są tak niezintegrowani ze sobą, że w nieskończoność będą na ciebie projektować wszystkie obrazy swoich nieuświadomionych lęków, swojej niedojrzałości, swojego niezintegrowania.
Ty, tak jaka byłaś przed tym spotkaniem, jesteś tak samo piękna, jesteś tak samo energetyczna, jesteś tak samo soczysta, jesteś tak samo, a nawet bardziej. Dlatego, że sposób, w jaki przejdziesz przez to, jak przeprowadzisz się przez tą sytuację rozłąki, decyduje o twoim wzroście. Nigdy nie będziesz miała gwarancji, moja kochana, że ktoś inny ciebie nie zostawi. I tu nie chodzi tylko i wyłącznie o relacje z mężczyznami, ale o pracę, o biznes, o twoje w ogóle całe bycie w świecie. Ale nie ganiaj za ludźmi, którzy nie dają tobie tego, na co zasługujesz. A jeśli wierzysz, że ta historia jest o tobie, to musisz zrobić pracę, żeby odzyskać poczucie własnej wartości. Żeby sobie powiedzieć, że jesteś bóstwem, że jesteś boginią miłości i nie oddajesz swojej uwagi przede wszystkim, bo to o tym jest twoja miłość, to jest twoja uwaga, to jest czas, to jest przestrzeń, rzecz, na którą decydujesz się spojrzeć, poświęcić jej uwagę. To jest tak naprawdę twoja miłość, ponieważ nie ma miłości większej niż twoja obecność. Zatem jeżeli twoja obecność i twoja uwaga jest przy mężczyźnie, który odszedł, który potraktował cię bardzo niedojrzale, to znaczy, że ty jemu oddajesz tę moc i to uwielbienie. A twoje uwielbienie musi wrócić do ciebie. Ty musisz sobie przypomnieć, że twoja uwaga i twoja miłość ma ogromną moc i wartość i pozwalasz sobie ją przyjąć z powrotem. I kiedy przychodzą trudne momenty, które podpowiadają ci takie pomysły na ciebie, że jesteś niewystarczająca, że twój czas minął, że jesteś taka albo śmaka, to musisz zatrzymać ten dialog w głowie i powiedzieć sobie, że jesteś cudem, jesteś esencją miłości, której pragniesz i ty decydujesz o tym, co dzieje się w twoim życiu. Ty decydujesz o tym, jak chcesz o sobie myśleć. I przypominasz sobie i mówisz sobie o tym, jak bardzo jesteś utalentowana, jak wiele pięknych rzeczy zrobiłaś w swoim życiu, jak wiele pięknych rzeczy pielęgnujesz w swoim życiu i jeszcze mocniej zająć się tym życiem i jeszcze mocniej oddać się temu, co jest piękne, co jest dobre, co pozwala tobie rosnąć. Mężczyzna odchodzi też od kobiety w momencie, kiedy czuje, że nie będzie w stanie tej kobiety kontrolować, zwłaszcza dotyczy to kobiet, które wybrały już same siebie. Nie chodzi o kobiety, które mają, słuchajcie, taką pokorową minę i tak dalej. To nie chodzi o to, że nigdy nie masz wątpliwości. To nie chodzi o to, że nie masz ani jednego dnia, kiedy chodzisz i płaczesz i jest ci smutno i zaczynasz wątpić. Nie chodzi o to, aby być taką perfekcją, tylko chodzi finalnie o to, że masz tak głębokie połączenie z samą sobą, tak jasne, klarowne widzenie tego, co dzieje się w tobie i w przestrzeniach twoich, w relacjach z innymi ludźmi, że mężczyzna może czuć, że nie będzie w stanie ciebie kontrolować, że go przerastasz. I czasami mężczyzna taki z lęku, że to jego pragnienie ciebie może pozbawić go kontroli, po prostu odejdzie. Mężczyzna, który nie będzie miał kontaktu ze sobą, powie sobie różne rzeczy. Być może nawet przekieruje uwagę na inną kobietę, która nie jest tak wymagająca, która nie jest wymagająca dlatego, że jest być może łatwa, a może dlatego, że pozwala jemu ten cały cykl odegrać jeszcze raz, kiedy znowu wydaje mu się, że ma poczucie kontroli. Zatem pamiętaj, kochana, jeżeli mężczyzna odchodzi, to w bardzo wielu procentach, ja tu nie chcę teraz rzucać jakimś procentem, bo potem mnie pytacie, czy robię badania statystyczne, ale to wiecie, to jest taki nasz feeling, z którego mówimy, tak? Ale naprawdę podejrzewam, że 50, jeśli nie więcej procent tych momentów, kiedy facet po prostu się odsuwa, znika, rozmyśla, to są właśnie te case'y. Mężczyźni bardzo mocno tkwią w strukturach mentalnych. Wielu mężczyzn, którzy współcześnie w wieku 30 kilku, 40 kilku lat nie weszła w ogóle w relacje, to jest spowodowane tym, że mają zamknięte serce, że nie znają tak naprawdę w ogóle świata uczuć, świata emocji, ponieważ są odcięci od swoich własnych emocji. Pamiętaj, kochana, że jeśli przed takim mężczyzną otwierasz swoje serce i mówisz o swoich uczuciach, to on nie będzie wiedział, o czym ty do niego mówisz, dlatego że żeby wiedzieć, o czym są emocje, trzeba to poczuć. To jest dokładnie tak samo, jakbyś próbowała komuś wyjaśnić, kto nigdy nie jadł czekolady, co to jest czekolada. Tak samo jest z uczuciami i musisz wiedzieć też, że to, iż byłaś otwarta, to, że byłaś głęboka, nie jest twoim problemem, tylko to nieprzyjęcie, niewidzenie tej głębi istnienia przez mężczyznę jest w gruncie rzeczy jego ubóstwem. I wielu mężczyzn, którzy pytani o to, jak im się udało być w związku, na przykład, nie wiem, w małżeństwie przez 20 lat z kobietą, ma jakiś taki rodzaj pokory, nie wiem, czy to zauważyliście. To są tacy mężczyźni, którzy nie są tacy figofago, ale po których czuć, że oni są w kontakcie z kobietą. I wielu tych mężczyzn potrafi powiedzieć, bo ja słucham mojej żony. I to naprawdę nie są pantoflarze. To naprawdę nie są mężczyźni, którzy pozbawili się swojej siły, tylko to są mężczyźni, którzy bycie z kobietą wykorzystują jako szansę do ich własnego rozwoju, wzrostu. I to, że jesteś na przykład wspaniałą kobietą, która ma bardzo dużo do zaoferowania, czy wspaniałą coach, która ma wspaniałe programy, I to, że ktoś nie jest w stanie tego wziąć, tego wykorzystać, bo jest jeszcze zbyt słaby, bo wierzy w swoje wymówki, bo zamiast robić pracę albo realizować krok po kroku proces, który zaprojektowałaś, to nie jest o tobie. Pozwól, aby ludzie nie byli gotowi czasami na twoje światło, na twoją mądrość, na twoje piękno. Pozostań, kochana, w zgodzie ze sobą i wybierz siebie. Zawsze w takiej sytuacji zadaj sobie pytanie, co ja mogę najlepszego teraz dla siebie zrobić? Co zrobiłaby miłość? I daj sobie tą miłość, daj sobie tą uwagę, daj sobie to kojenie i na tyle, na ile możesz, przekierowuj uwagę do swojego życia. Bo nawet jeżeli jesteś już w pięknej relacji z mężczyzną, piękna relacja z ludźmi absolutnie nie wymaga od nas tego, abyśmy zatracały same siebie. Musisz nauczyć się być w kontakcie ze sobą, mieć siebie i innych jednocześnie. I jeżeli byłabyś zainteresowana tym, aby naprawdę zmienić wzorzec przyciągania mężczyzny, swoje czucie siebie, podnieść swoją żeńską energię, poczucie własnej wartości, sprawczości, to zapraszam Ciebie na kurs Gotowa na miłość. Szczegóły poznasz w opisie tego nagrania, w opisach w ogóle moich nagrań, zwłaszcza tych aktualnych, warto tam zaglądać. Umieszczam linki do programów, do coachingów, które robię. Jeżeli czujesz, że kręcisz się w kółko w swoim życiu i naprawdę gdzieś w głębi serca czujesz, że to, co mówię, jest prawdziwe, że tu chodzi zawsze o Twoją energię, że tu chodzi zawsze o Ciebie, ale jednocześnie nie wiesz, jak masz siebie postawić na nogi, jak masz uwierzyć w siebie, jak masz otworzyć swoje serce i zaufać i intuicyjnie podążać po ścieżkach miłości, to zapraszam Cię też na sesję 1 do 1. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, jeżeli podoba Ci się ta esencja wiedzy o tym, co powoduje często, że mężczyzna odchodzi, odsuwa się, znika i że to nie ma nic wspólnego z Tobą, to zostaw mi like, zostaw mi komentarz, co o tym myślisz, z czym rezonujesz, z czym się zgadzasz, z czym się nie zgadzasz. Oczywiście zrób to w sposób pełen szacunku. Jeżeli będziesz przekraczać tutaj jakieś granice i stosować język nienawiści, uprzedzeń, osądów, to ja taki komentarz oczywiście wyrzucę, ponieważ nie ma tutaj miejsca na tego typu energię. To nie jest coś, co tutaj praktykuję i jednocześnie, kochane, dziękuję Wam za naprawdę ogrom pięknego feedbacku, który od Was dostaję, wiadomości, w których piszecie mi, jak bardzo Wam te nagrania pomagają. Przypominam sobie o sytuacjach, słuchajcie, w banku, na festiwalach, na konferencjach, kiedy podchodzą do mnie kobiety i szepczą mi bardzo, bardzo mi Pani pomogła. Szepczą mi do ucha.
I dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście tutaj i udostępniajcie te treści i rozmawiajcie o tym też ze swoimi przyjaciółkami. Też zapraszajcie do tego kanału mężczyzn, którzy chcieliby więcej nauczyć się o kobiecości i żeby każdy mężczyzna, który tutaj trafia, miał jasność. Ja naprawdę nie jestem absolutnie przeciwko mężczyznom, tylko często mężczyźni odbierają moje treści jako atak, dlatego że wiecie, to co nas boli w środku, to co stanowi coś o nas, bardzo często będzie odzywało się jakimś echem, jakimś oporem. I wielu mężczyzn, którzy mają zranione też serce, którzy zostają w ranach, czytają moje nagrania jako coś przeciwko nim, ale tak naprawdę, słuchajcie, kochani, miłość potrzebuje takich wysokich standardów. I nie chcę absolutnie propagować jakiejś takiej wiedzy, w której będziemy się zgadzali, że tak jest. Podobnie w kwestiach dotyczących relacji, intencji. To wymaga dojrzałości i pora, żebyśmy przestali kompromisować rzeczy, które są tak ważne dla nas, które są związane w gruncie rzeczy z naszym zdrowiem psychicznym, bo żyjemy w czasach ogromnego relatywizmu, takiego rozmemłania właściwie wszystkiego i mówienia, że właściwie dzisiaj to cokolwiek, nie zgadzam się na to, że twoje życie jest jedyne, a przed tobą, kochana kobieto, jeżeli gubisz się w relacjach miłosnych, stoi jedna ważna rzecz. Ty musisz odkryć cel swojego życia, którym nie jest relacja z mężczyzną, bo relacja z mężczyzną, czy ze swoją rodziną, ze swoimi dziećmi jest najważniejsza, ale każdy człowiek przychodzi tutaj na ziemię, niezależnie od tego, czy jest mężczyzną, czy kobietą, żeby wypełnić swoje przeznaczenie i żeby pozwolić wyrazić się talentom, które ma, które są wyjątkowe. Moim talentem i moją misją jest Lovesencja Madi i to nie tylko, słuchajcie, kochane, w tych obszarach miłosnych, miłości własnej, romantycznej, męskiej, żeńskiej energii, ale także w przestrzeni biznesu online, ponieważ jestem mentorką kobiecych biznesów, kobiet, które chcą działać tak jak ja, które chcą mieć wpływ, które chcą się wyrażać, które chcą wyjść z ukrycia. Więc wiele rzeczy robię, które sprawiają, że czuję, iż to moje życie jest o tym, aby rosnąć, aby rozkwitać. Więc nie pozwól, by cokolwiek ciebie zatrzymało i znajdź cel swojego życia i pozwól, aby to twoje serce ciebie prowadziło i kreuj swoje życie, kreuj miłość w swoim życiu. Dzięki za oglądanie. Buziaczki, pa!